Patrz. Szóstka karo, tam jest kobieta.
Witam wszystkich w kolejnym odcinku vloga. Będzie to już numer dziesięć. Chciałem od razu wszystkim podziękować za dziesięć tysięcy subskrypcji. Przy okazji chciałem się pochwalić nowym obiektywem, będzie dużo więcej widać i pewnie teraz się zastanawiacie, Marcin, kto trzyma kamerę? Ja nie wiem, jak wy w ogóle mogliście się zastanawiać. Także tematem dzisiejszego odcinka będzie magia. Zapraszam! Dzisiaj na vlogu będzie coś jedynego w swoim rodzaju. Wpadł do nas Just Eddie Show.
Siemanko, witajcie w odcinku.
Wow.
Świetnie. Staniesz tutaj, proszę? Zaczarujemy cię. Jak masz na imię?
Klara.
Klara, jestem Adrian. To stań tutaj, Klara, proszę.
Dobrze.
Klara, widziałaś kiedyś iluzję na żywo z bliska, czy nie?
Nie.
Dobra, to będzie fajne doświadczenie. Zobacz. Mam tutaj talię kart.
Mhm.
Wszystkie są różne.
Bardzo ładna.
A dziękuję. Chciałem, żebyś jedną z tych kart, którąkolwiek wybrała. I na odwrocie napisz swoje imię. Tutaj, na tej stronie. Idealnie. Jak możesz, podwij rękawy, żeby nie było, że ktoś z nas cokolwiek może chować w rękawie, ok? Mazak schowam. Zobacz, mamy tutaj twoją dziewiątkę, tak? Umieszczę ją gdzieś w talii. Dociśnij ją do środka, proszę. Teraz patrz uważnie. Zobacz, jeszcze wystaje krawędź, wystarczy ją nacisnąć.
Co?
Przeskoczę na górę. Zobacz, jest jedna taka karta. Przełożę je. Obserwujesz swoją kartę, czy nie?
Nie mam pojęcia, gdzie ona była.
Zobacz, na górze jest walet karo, na dole jest dwójka kier. Jeśli spojrzysz uważnie, widać teraz wszystkie karty, prawda?
Mhm.
Zobacz. To jest dokładnie w tym miejscu.
Oszukuję.
Zobacz, jest tutaj? Nie ma? Jest z powrotem.
What?
Obserwuję ją bardzo, ale to bardzo uważnie. Widzisz?
Aha.
Chciałem, żebyś docisnęła tę kartę do środka. Śmiało, do środka. Jest tu czy tu?
I tu na pewno.
Nie, jest w moich zębach.
Idziemy.
Ha!
Serio?
No tak, zobacz, teraz jest na przykład za twoim uchem. Mam pomysł. Zobacz, przełożę, przełożę to w ten sposób i przetasuję tak jak krupier w kasynie.
Dobra, na podryw.
A ty umiesz, to, umiesz tasować kartę, czy nie?
Tak mi się wydaje.
Spróbuję jeszcze tasować. Jakkolwiek potrafisz.
Aż mi się ręce trzęsą.
<laughs> Spoko.
Na nóżce.
O, idealnie, stolik jest.
Niech będzie.
Dobra, czyli zobacz, ty przetasowałaś karty, wszyscy wiemy, że przetasowałaś karty.
Profesjonalnie.
Chciałem, żebyś zasugerowała jedną, powiedz na głos jedną liczbę od jednego do pięciu.
Pięć.
pięć. Zobacz, rozgrzeję dłonie. Jest to jedna karta. Zobacz, wygląda na to, że to jest dokładnie twoja karta.
W szoku.
O!
Ale wiesz, co jest najlepsze? To, że do tej sztuczki trzeba się przygotować. Tak samo jak do treningu na hangarze trzeba się przygotować. Ja przygotowuję się dobrą dietą, karciami. Pozdro.
Smacznego.
Listopad jest finał, mam talent i będę tam trochę czarował.
Chyba została oczarowana.
Przyszły mąż.
Będzie. Gwarantuję ci, że zobaczysz jeszcze więcej dobrej magii.
Dziękuję.
Dzięki.
Uuu.
Zrobię jakiś fajny trik. Słuchajcie, w tym momencie przekazuję magiczne moce Diabolo. Spróbuj. Tu masz kijki. Zobaczmy, co z tego będzie. Zobaczmy, co z tego będzie.
Okej. Adrian teraz mi pokaże, co zrobić, gdyby siostra mnie przypadkowo wkurzyła.
Wow! <laughs> Yes! <laughs> To był Adrian z Just Eddie Show.
Dokładnie, siemanko moi drodzy.
No, Adrian będzie w Mam Talent w finale już.
Dokładnie, to jest już, słuchajcie, dwudziesty szósty listopad. E, walczę w programie Mam Talent o zwycięstwo. E, może niektórzy z was oglądali występ półfinałowy, gdzie nieźle udało mi się zagiąć jury. To, co przygotowałem na finał, to będą moje najlepsze numery, dlatego jeśli lubicie iluzję, nie możecie tego przegapić. Jeśli ktoś może mnie wesprzeć, wesprzeć swoim głosem, sztos.
E, S M S-y, miłe słowa, lajki na Facebooku, wszystko pomoże.
Przyjmiemy wszystko.
<laughs> Także to był Adrian z Just Eddie Show. Oglądajcie go w kiedy?
dwudziesty szósty listopad, finał Mam Talent.
dwudziesty szósty listopad, finał Mam Talent. Polecam.
Dzięki wielkie, siemanko.
Vlog sześć cztery sześć dobiegł końca. Mam nadzieję, że wam się podobało. Adrian jest naprawdę niesamowitym iluzjonistą, dlatego kibicujcie mu w finale Mam Talent. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału i pozostaje jedno pytanie. Gdzie jest moja siostra? A na koniec jeszcze ostatnia magiczna sztuczka. To to znika.